Tak, dzisiejszy film będzie o tym właśnie ptysiu składników. I w ogóle zanim zaczniemy, to partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep arachnohobia.pl, gdzie możecie kupić terrarium, które widzicie dzisiaj w filmie, i pająki, i dużo, dużo innych rzeczy. Dzisiejszy odcinek jest w ogóle strasznie januszowy, ponieważ wszystko, co w nim zobaczycie, czyli zarówno te pająki, jak i inne pająki, jak i terrarium, jak i wystrój w większości, to dostałem.
Między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
No i skoro już mamy te darmowe fanty, mamy fajnego pająka, a nawet trzy pająki, tylko że dwa są poza kadrem, to możemy sobie o nim opowiedzieć, bo jest to pająk, którego już mieliście okazję widzieć na moim kanale. I pająk nazywa się Cupiennius salei. Ktoś by pomyślał, to chory człowiek, w ogóle takiego wielkiego bydlaka, który jest prawdziwy, nie? To jakby nie to, że to jest martwy osobnik, tylko on sobie tutaj żyje i zaraz, widzicie, chodzi, łazi i w ogóle potrafi skakać. I to tak naprawdę potrafi skakać na dość spore odległości, kiedy się przestraszy. No mam nadzieję, że się nie przestraszy. Cupiennius salei to jest pająk, którego, tak jak wspomniałem, mogliście już kilkukrotnie widzieć na moim kanale, ponieważ tak się złożyło, że tych pająków miałem kilka. Miałem m.in. dorosłą samicę, której niestety się padło przy wylince, po prostu źle wyliniała, no i wyszło jak wyszło, a dzisiaj odnawiam swoją populację właśnie Cupiennius salei tym oto dorosłym samcem. To jest dorosły samiec przegigantyczny. Miałem kiedyś dorosłego samca, ale on był no dużo mniejszy niż ten. I dodatkowo mam jeszcze dwie dorosłe samice, które otrzymałem. I w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować Pitowi, który przywiózł mi te oto piękne pająki. No i są teraz już ze mną. Zmieńmy rączkę. Okej. Słuchajcie, co do samych pająków, Cupiennius salei to jest, wydaje mi się, jeden z ciekawszych pająków właściwych, jakie możemy dostać. I nie chodzi tu bynajmniej o to, że on jest jakiś nie wiadomo jak rzadki, bo jest dość pospolitym gatunkiem w hodowli, co więcej mnoży się bardzo łatwo i z tego też powodu, że mnoży się bardzo łatwo i że jest taki no popularny, jest go dużo, występuje tam w środkowej Ameryce mniej więcej, czyli tam Gwatemala, Belize, co tam jeszcze, Nikaragua chyba też i północna Kostaryka, o ile się nie mylę. Także jest to taki pająk typowo neotropikalny. To ten pająk, słuchajcie, jest chyba najbardziej przebadanym pod wszystkimi możliwymi kątami gatunkiem pająka na świecie. Serio, nawet czarna wdowa nie jest tak przebadana, no może poza jej jadem. I właśnie jad tego pająka oraz zachowanie, cała bionomia i tak dalej była i jest nadal obiektem badań. I to chyba od tam lat 60. czy tam lat 50. XX wieku. Także naprawdę masę czasu ludzie badali ten gatunek pająka właśnie z tego względu, że no jest tak popularny, chociaż nie wiem, czy tylko z tego względu, podejrzewam, że jakieś inne względy też by tu się znalazły. No i co z tych badań wynikło? Wynikło z tego, że pomimo tego, że pająk wygląda no przerażająco, jest niesamowicie straszny i może wywoływać lęk tym, że jest po prostu duży, ten samiec to jest już w ogóle jakiś mutant. Ja w życiu nie widziałem większego samca tego gatunku, dorosłego. Ciałkiem podejrzewam, że też dorównuje dorosłym samicom, które zresztą no zaraz zobaczycie i zaraz sobie je porównamy. No to tym bardziej, jeśli ktoś zobaczy takiego pająka, to może się przerazić, nie? A okazuje się, że on jest praktycznie nieszkodliwy. Trzeba sobie tutaj zaznaczyć, że pająk jest bardzo szybki, bardzo zwinny, jest aktywnym nocnym łowcą, tak? Także on nie to, że plecie takie sieci jak na przykład nasze krzyżaki, tylko on po prostu no, aktywnie poluje i co więcej, on siedzi w bananach, więc bardzo łatwo jest go pomylić z wałęsakami brazylijskimi, czyli z rodzajem Phoneutria, które są znane jako pająki bananowe, no bo też w tych bananach siedzą. Ten też siedzi w bananach, tylko że no, ten jest dużo, dużo, dużo mniej jadowity, ten jad jest dużo słabszy, jad jest neurotoksyną i to nie jest tak, że jak on ugryzie, to człowiek umrze, nie? Z tego, co pamiętam i z tego, co czytałem, to naukowcy odkryli w tym jadzie jakieś chyba 250 coś takiego składników. Widzieliście to? Co tu się podziało? Musiałem go dogonić, sorry, ale po prostu zaczął mi popylać po podłodze. No to jest właśnie to, o czym mówiłem, że one skaczą. Jad, który, jak już mówiłem, jest neurotoksyczny, zawiera tam te 250 chyba różnych toksyn, dziwnych rzeczy ogólnie. No i z medycznego punktu widzenia człowiekowi raczej nic nie zrobi, także tutaj nie ma się co bać. Ugryzienie wiadomo, nie będzie przyjemne, ale ogólnie nic strasznego. No i ten jad ma głównie działać na małe bezkręgowce, czyli jakieś tam chrząszcze, prostoskrzydłe i tak dalej, i tak dalej, czyli na owady, które stanowią główną część diety tego pająka. Chociaż z tego co wiem, to zdarza mu się, o, kupę robi. Nie, nie rób kupy mi na rękę. No jest taka biała plamka na końcu odwłoka, o, widzicie ją nawet. No, to właśnie robi kupę. Co ja chciałem powiedzieć? Aha, z tego co pamiętam i z tego co wyczytałem, to w skład jego diety też mogą wchodzić na przykład małe kręgowce, nie? Nie wiem, jakieś maleńkie węże czy małe żaby i tak dalej, i tak dalej. No a że jest to dość spory mimo wszystko pająk, dużo większy niż na przykład nasze krajowe pająki, no to z małymi kręgowcami myślę, że bez problemu sobie dałby radę. Kolejna sprawa. U tego pająka występuje coś takiego, co się nazywa dymorfizm płciowy, czyli samiec różni się od samicy. I jako że mam teraz dwie dorosłe samice i tego dorosłego samca, to można bardzo fajnie przyrównać je do siebie i porównać, jakie różnice występują. A różnice występują przede wszystkim w ubarwieniu. Są troszkę inaczej ubarwione po prostu obie płcie. W rozmiarze i tutaj ten rozmiar... No, na tym samcu to aż tak tego nie widać, bo samiec jest ogromny. Natomiast generalnie zależność jest taka, że samce mają mniejsze ciałko, ale często większy rozstaw odnóży. I tutaj to się sprawdza, czyli jakby samce i samice mają inne proporcje, tak? Samice są bardziej zbite, bardziej jakby napakowane, a samce są takie no chudziutkie i malutkie, nie? Co widać na przykładzie tego osobnika. Wracając jeszcze na chwilkę do ubarwienia, to to, co widzicie, to jest taka jakby klasyczna, chyba najczęściej spotykana forma barwna samic tego gatunku. Istnieje jeszcze coś takiego jak Cupiennius salei z Belize i właśnie te pająki występują m.in. w Belize i one są, wydaje mi się, troszkę ładniej ubarwione. Ja mam jedną malutką sztukę tego gatunku, to nawet nie będę wam pokazywał, bo to jest po prostu mały taki pypeć, nic tam ciekawego nie ma, ale zobaczcie na zdjęciach, że odmiana barwna tych pająków, które występują właśnie m.in. w Belize, jest totalnie inna i to jest no kosmos. Te pająki są po prostu śliczne i dużo ładniejsze niż taka, nazwijmy to, klasyczna odmiana. Co do chowu, ten samiec zostanie u mnie umieszczony w terrarium i fajne jest to, że te pająki nie potrzebują jakichś nie wiadomo wysokich temperatur. Nawet lepiej jest, że jest troszkę chłodniej, to znaczy chłodniej, na przykład 22-24 stopnie, coś takiego. Jako że one bytują też na dość sporych wysokościach, tam o ile pamiętam 1000 metrów nad poziomem morza i tak dalej, i tak dalej, no to tam nie jest aż tak gorąco, nie jest tak parno jak w niższych lasach deszczowych. No i można te pająki trzymać troszeczkę w niższej temperaturze niż na przykład jest wymagana do chociażby reprodukcji ptaszników niektórych takich meksykańskich czy jakichś innych z bardzo ciepłych regionów świata. I z takich bazowych info to w sumie zapomniałem wam dodać, że sam pająk należy do takiej rodziny, która się nazywa Trehaleidae, tak? Trehaleidae, o ile pamiętam, tak się nazywa ta rodzina. To jest nieduża rodzina pajączków. I ja się na początku w ogóle zdziwiłem, jak dawno temu pierwszy raz się zetknąłem z tym pająkiem, że on nie należy do rodziny Ktenidy, do tej samej co wałęsaki. No ale jak już wspomnieliśmy, to jest coś innego niż wałęsak, on jest kompletnie innym pająkiem, dużo słabiej jadowitym i tutaj no to są po prostu dwie różne rodziny pająków. Dobra, to co? Może umieśćmy go w terrarium, co? To byłby taki plan na najbliższe kilka minut. Co do terrarium, to dla tego konkretnego osobnika, czyli dla tego właśnie samca, i tutaj ktoś może się zdziwić, no bo mam te dwie samice, tak? One też są dorosłe i te samice również wsadzę do terrariów, ale innych, więc jako że ten samiec ma największy rozstaw odnóży, nawet nie wiem, czy będę dopuszczał te, zastanowię się, bo samice są dorosłe, samice jest dorosłe, no to wiecie, można je cim sirim cim. Te samice wylądują w innych terrariach, natomiast to szkiełko, które jest no 25 na 25 na 25, to jest taka typowa szklana kostka, została wyposażona, tak jak widzicie, tutaj puszczę wam timelapse z budowy tego, znaczy z budowy, z aranżacji bardziej tego terrarium. Tam w sumie nie ma żadnych niesamowicie niestworzonych historii, jakieś tam gliny, nie gliny, badyle, kawałek tuby korkowej, także taki naprawdę bazowy wystrój, jeśli chodzi o pająka, który jest no de facto nadrzewny. Tego samca moglibyśmy tutaj przetransmitować. Mam nadzieję, że on nie będzie sprawiał tam większych problemów, jako że to jest dorosły samiec i on, no podejrzewam, że już długo nie pożyje, jeśli mam być szczery. Ale zobaczcie, jakie to jest w ogóle cudo, jaki on jest ciapkowany. Bardzo mi się na przykład podoba u nich ta spodnia strona ud, która jest tak prążkowana, centkowana. No coś pięknego. Dobra, samcowi trochę pomożemy. Ale nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. O. O, jak poleciał. Dobra, samiec już w nowym domu. No i generalnie na tym moglibyśmy zakończyć tutaj jego przedstawianie, bo w sumie najważniejsze rzeczy to już wam powiedziałem. Także nic bardziej odkrywczego się niestety tutaj nie dowiecie. Co do samic, to jeszcze szybki look, jak wyglądają samice i to, co też bardzo mi się podoba w tym gatunku, to jest to, jak on wygląda od spodu, a przynajmniej jak samice wyglądają od spodu, bo samce nie mają aż takich czerwonych elementów, a ten pomarańczowo-czerwony spód jest charakterystyczny dla samic cupiennius salei, które też są no, śliczne, nie ma co ukrywać, że ten pająk jest naprawdę ładny, mimo że wiadomo, może budzić grozę. Dobra, zamknijmy tego pająka.
Ale żeby jeszcze nie kończyć wam tego odcinka, to chciałem wam coś pokazać. Słuchajcie, dawno, dawno temu, znaczy może nie aż tak dawno temu, ale jakiś czas temu wstawiłem film, gdzie mówiłem, że samica Brachypelma boehmei, ona straciła odnóże i to odnóże zostało jej bezczelnie po prostu urwane przez krzaka. Jak się okazuje, samica ta dosłownie może z 2 tygodnie temu wyliniała. Oj, chyba chce jeść tak swoją drogą, to zaraz ją nakarmimy. Natomiast to, co chciałem wam pokazać, to nie to, jak ona atakuje pensetę, tylko jak wygląda teraz jej noga. Zobaczcie tutaj. Ta jej tylna noga, której na poprzedniej wylince praktycznie nie było, ona nie istniała, teraz jest praktycznie w całości zregenerowana. Ona jest trochę mniejsza, taka, no, nazwijmy to upośledzona oraz mniej owłosiona niż poprzednie nogi, ale słuchajcie, w jedną wylinkę ten pająk zregenerował całą, absolutnie całą nogę z wszystkimi jej elementami, no tylko, że mówię, ona jest jakby taka troszkę bardziej łysawa i trochę mniejsza. Ale to tylko pokazuje, że zdolności regeneracyjne ptaszników są przepotwornie niesamowite. Serio, no to jest kosmos, jak taki pająk potrafi się zregenerować i tylko i wyłącznie po jednej wylince. Także wiecie, ja się po prostu no bardzo cieszę, że ten pająk wyliniał, bo czekałem, jak będzie wyglądała. Oj, tu mam jeszcze pajęczyny trochę. Jak będzie wyglądała ta utracona noga, no a się okazuje, że wygląda lepiej niż się spodziewałem. Serio, nie spodziewałem się, że ona będzie aż tak rozwinięta. I to w zasadzie byłoby na tyle w tym odcinku. Samiczki cupiennius salei ja wrzucę do terrariów i do ich domków nowych poza kadrem. I wystarczy chyba jedna aranżacja terrarium jak na jeden odcinek. I tyle. Koniec filmu. Elo.